I tak jak pan dyrektor wspominał wcześniej, były prowadzone konsultacje społeczne w dniach 5-30 czerwca. Poprowadziliśmy 4 spotkania z mieszkańcami wszystkich dzielnic, które przebiega inwestycja. Były również przeprowadzone 3 dyżury telefoniczne, w trakcie których można było zadawać pytania. Ja sama osobiście jakby byłam pod telefonem i udzielałam wszystkich informacji, jak ktoś jeszcze miał jakieś wątpliwości. Były również ankiety udostępnione, w których były pytania odnośnie inwestycji oraz wszystkich wariantów inwestycji. Teraz na tym etapie rozpatrujemy głównie wariant przedsięwzięcia, wariant inwestorski, który jest poprowadzony od ulicy Piastowskiej do Ronda Młyńskiego. Wariant ten prowadzi w większej części jakby pod tereny, pod ziemią tunelową. I ten wariant jest też wynikową konsultacji społecznych, ponieważ pierwotnie wariant inwestorski oprócz tej części jakby południowej również obejmował część północną, gdzie był poprowadzony po estakadzie bezkolizyjna wersja linii tramwajowej, trasy tramwajowej, ale właśnie pod wpływem uwag społeczeństwa ta część, ten element został wykreślony. Również w trakcie konsultacji społecznych, które już były prowadzone przez Oświęcim, były uwagi składane między innymi do lokalizacji wyjść awaryjnych i wentylatorowni i tutaj już w tej najnowszej wersji również odnieśliśmy się do tego, inwestor pochylił się nad tym i tam, gdzie była możliwość, również te elementy zostały poddane lekkiej korekcie. Jeżeli chodzi o samą technologię wykonania tunelu, to będzie ona wykonana za pomocą tarczy zmechanizowanych typu zamkniętego TBM. Ta metoda była w Polsce wykorzystywana nieraz przy wielu inwestycjach, w tym również przy wierceniu tunelu pod metro warszawskie, więc jest to technologia znana i wdrażana na terenie Polski. Metoda ta zapewnia bezpieczne drążenie tunelu w praktycznie każdych warunkach gruntowo-wodnych i w jej przypadku brak jest konieczności obniżania zwierciadła wody gruntowej, nie trzeba prowadzić żadnych odwodnień. Pozwala ona również na obronę istniejącej zabudowy. Jeśli chodzi o wykonanie stacji podziemnych, to one będą podobnie jak w Warszawie również Wykonywane za pomocą metodą podstropową w obudowie ścian szczelinowych. Ściany szczelinowe, właśnie żeby nie było potrzeby prowadzenia odwodnień, ściany szczelinowe będą tak zaprojektowane, żeby prowadziły one do warstwy nieprzepuszczalnej i również żeby nie trzeba było na etapie prowadzenia prac prowadzić dodatkowych odwodnień. Również jakby ta metoda podstropowa ogranicza oddziaływanie na środowisko związane z hałasem, jak również z zapyleniem, ponieważ większość prac jakby prowadzona już jest pod stropem i jest ona zabezpieczona przed jakby dodatkowymi oddziaływaniami. Na etapie raportu braliśmy pod uwagę wpływ na przyrodę, hałas, stan powietrza atmosferycznego, klimat, powierzchnię ziemi, wody powierzchniowe, podziemne, krajobraz, zabudowę i infrastrukturę oraz jakby wpływ na człowieka. Przez to też są prowadzone tu konsultacje społeczne, słuchamy, jakie Państwo mają jakby obawy i staramy się rozwiać te obawy i też odpowiedzieć, jakby wyjść naprzeciw tym obawom w tych miejscach, w których jest to możliwe. Jeśli chodzi o sam wpływ na przyrodę, to dokonywaliśmy badań zarówno literaturowych, danych zastanych, jak również przeprowadzaliśmy roczną inwentaryzację przyrodniczą. Ogólnie teren realizacji przedsięwzięcia znajduje się tylko w niewielkiej części w otulinie jednej z form ochrony przyrody Bielańsko-Tynieckiego Parku Krajobrazowego. Jednakże jesteśmy poza jakimikolwiek obszarami Natura 2000. Taki najbliższy obszar znajduje się prawie 4 km od planowanych prac. Również teren przedsięwzięcia znajduje się poza korytarzami ekologicznymi. Na podstawie inwentaryzacji przyrodniczej, dosyć szerokiej, wykonywaliśmy zarówno badania związane z fauną, z florą. Na tym etapie zinwentaryzowaliśmy 2280 sztuk drzew oraz 276 płatów krzewów. I zgodnie z naszą inwentaryzacją na etapie realizacji przedsięwzięcia będzie konieczność wycinki około 287 drzew oraz 2,5 tysiąca metrów kwadratowych krzewów. Chciałam nadmienić, że ta wycinka będzie prowadzona tylko w miejscach, gdzie jest to konieczne, gdzie inwestycja w bezpośredni sposób koliduje z zielenią. Nie przewidujemy na tym etapie konieczności wycinania drzew gdzieś tam w szerszym zakresie. Ja wiem, że są wątpliwości, ponieważ na mapie również są zaznaczone tereny budowy.
W których zasięgu również jest zieleń, ale w raporcie oddziaływania na środowisko są wskazane, w jaki sposób należy postępować z tymi drzewami, w jaki sposób je zabezpieczać, tak żeby ta zieleń nie uległa zniszczeniu w trakcie prowadzenia prac. Nadmienić jeszcze należy, że jeśli chodzi o Park Jordana i inwestycje, tą część inwestycji, która jest prowadzona w najbliższym sąsiedztwie Parku Jordana, inwestor dąży do tego na razie, żeby zawężyć jeszcze ten pas drogowy, na ile to będzie możliwe, na ile to będzie zgodne z przepisami i możliwe jeszcze, że ta ilość drzew, którą teraz wskazujemy, jeszcze będzie mniejsza, tak? Ale na razie to są próby ochrony tych drzew, jest tutaj wskazany ten maksymalny wariant z tą maksymalną wycinką. Jeśli chodzi o oddziaływanie na zwierzęta, tutaj robiliśmy również badania bezkręgowców. No na tym etapie nie wykazaliśmy ponadnormatywnych, znaczy w ogóle znaczących oddziaływań na entomofaunę. Jeśli chodzi o herpetofaunę, czyli płazy i gady, również nie wskazywaliśmy negatywnych oddziaływań. W trakcie prac nie wskazywaliśmy również negatywnych oddziaływań na ptaki. Oczywiście zostały zinwentaryzowane stanowiska lęgowe na drzewach, które były wskazane do wycinki. Takich stanowisk było zinwentaryzowanych 47, ale w raporcie wskazaliśmy działanie minimalizujące między innymi prowadzenie prac poza okresem lęgowym związanych z wycinką drzew, jak również i działania kompensacyjne, czyli jakby zlokalizowanie nowych budek lęgowych, tak żeby zrekompensować te straty. Nie zidentyfikowano również oddziaływań na ssaki. Jakby największe oddziaływania mogą być na etapie realizacji przedsięwzięcia, na terenach budowy, gdzie małe ssaki jak jeże, krety mogą być niestety rozjeżdżane przez sprzęt budowlany. No będą to jakby czasami rzeczy nie do uniknięcia, ale jakby zostały wprowadzone w raporcie oddziaływania również działania minimalizujące, mające na celu ograniczenie takich oddziaływań. Jeśli chodzi o hałas, tutaj są przedstawione dwie mapy, to są mapy hałasu istniejącego, tu są pokazane, w jaki sposób oddziałują obecnie po prawej, po tej stronie mamy drogi, na drugim obrazku mamy pokazane istniejące oddziaływanie związane z hałasem szynowym LDWN. Jeśli chodzi o hałas drogowy w Krakowie, szczególnie w centrum, Są wykazywane przekroczenia dopuszczalnych norm hałasu drogowego. Jeżeli chodzi o hałas szrot, to tylko w jakichś takich naprawdę poszczególnych lokalizacjach. Nie jest to nagminne. Na potrzeby naszej analizy hałasu zbudowaliśmy model 3D. Naszą analizę akustyczną robiliśmy w programie INI na podstawie stworzonej przez nas prognozy ruchu uwzględniającej inwestycje, które mają być zrealizowane do tego czasu. I jeżeli chodzi o wyniki tych analiz, to nie wykazaliśmy przekroczeń dopuszczalnych norm związanych z eksploatacją tutaj naszego przedsięwzięcia. Jeśli chodzi o wentylatorownię, bo tutaj też pojawiały się pytania i wątpliwości, czy wentylatorownie nie będą nadmiernie oddziaływać, jeżeli chodzi o klimat akustyczny, to nasze analizy wykazały, że na pewno wentylatorownie nie będą jakby powodowały przekroczeń, a w najbliższym sąsiedztwie izofona nie będzie przekraczała 40 decybeli, co biorąc pod uwagę tło akustyczne w centrum miasta, będzie to w ogóle niesłyszalne.
W dzień, a w nocy tak.
W nocy również, jakby biorąc pod uwagę, że jesteśmy w centrum miasta, jeśli chodzi o hałas przemysłowy, jesteśmy dalej dużo niżej, poniżej norm. Tutaj po spotkaniu może Pan podejść do kolegi, kolega ma jakby już pokazane, jakby przygotowane jakby zakres tej izofony, więc można spojrzeć na to, zapoznać się z tym tak, żeby jakby nie było większych obaw. Jeśli chodzi o powietrze, to analizowaliśmy, odnosiliśmy się do stanu istniejącego. Tutaj większość tło zanieczyszczeń na terenie Krakowa, w większości zanieczyszczeń jest dużo poniżej norm. Na granicy norm są tlenki azotu i pył PM10. Jakby tlenki azotu są związane zarówno z zanieczyszczeniami pochodzącymi od ruchu, jak również z indywidualnych jakby systemów grzewczych. Dochodzi do niewielkich przekroczeń jeszcze pyłu PM2,5. Na etapie realizacji przedsięwzięcia może dochodzić do emisji zanieczyszczeń. Będą one głównie powodowane pracą silników maszyn budowlanych, jak również zapyleniem z terenu budowy.
Największe nagromadzenie maszyn będzie miało miejsce w przypadku budowy stacji podziemnych oraz szybu wlotowego i przy założeniu równoczesnej pracy może dochodzić do nieznacznych przekroczeń, ale one będą wszystkie ograniczone do placu budowy. Na etapie eksploatacji no, nie przewiduje się emisji do powietrza, jakby transport szynowy nie emituje żadnych zanieczyszczeń. Jedyna emisja może pochodzić z odcinków przebudowywanych na potrzeby budowy stacji czy budowy odcinka naziemnego od samej stacji. Na potrzeby raportu również robiliśmy prognozy, modelowanie klimatyczne, prognozy. W tych prognozach, z prognoz wynika, że na tym terenie, w tym regionie temperatura może rosnąć w szybszym tempie niż w pozostałej części globu. Częstość i intensywność upałów będzie kontynuowała wzrost. Punkt krytyczny zagrożenia dla funkcjonowania ludzi i ekosystemów zostanie przekroczony o co najmniej 2 stopnie Celsjusza. Zmniejszy się częstotliwość fal chłodu, przewiduje się wzrost ekstremalnych opadów oraz wzrost zagrożenia suszą hydrogeologiczną. Jakby pytanie, jeżeli chodzi o te kwestie klimatyczne, one się robią coraz bardziej istotne, też patrząc na samo projektowanie inwestycji. Musimy zacząć projektować tak inwestycje, żeby były one odporne na zmiany klimatyczne. Jeśli chodzi o wpływ realizacji przedsięwzięcia właśnie w kontekście zmiany klimatu, tutaj wskazujemy, że potencjalne emisje gazów cieplarnianych w fazie eksploatacji będą niższe niż w przypadku braku realizacji przedsięwzięcia. Wycinka drzew i krzewów może przyczynić się do tymczasowego wzrostu emisji gazów cieplarnianych i w trakcie budowy emisje gazów cieplarnianych mogą być wyższe ze względu na prace związane z budową tuneli i nowych odcinków naziemnych. W kontekście realizacji inwestycji zmiany klimatu mogą mieć zarówno bezpośredni, jak i pośredni wpływ na poszczególne elementy infrastruktury. Bezpośredni